To co? Wstajemy?
Robimy małą przerwę, Wanduszka na ubikację, na trochę na pobieganie.
Lecimy?
Jak się to stało, że my tu jesteśmy? Nie wiem, to po prostu jakieś zakrzywienie czasu przestrzeni, było takie pyk i <laughs> nagle się pojawiliśmy.
Ej!
W czasie festiwalu niestety nie mamy za dużo dróg do przejścia, <laughs> oprócz tego, że chodzimy tam i z powrotem z pokoju i do jurty. W każdym razie jest coś takiego, że czujemy się tu jak taka festiwalowa rodzina, chyba tak to można powiedzieć, że wielu ludzi się zna, na wiele ludzi się właśnie czeka, na te rozmowy i gdy ktoś nowy się pojawia, to od razu jest jakby przyjmowany do ekipy.
Szybko do mnie, tu jest domek, szybko!
Masz go!